Fajnie jest?
Tak, bardzo.
No to idziemy. No, mamy krótką przerwę w naszym podróżowaniu. Jak się przyczepą jedzie, to się można na chwilę walnąć, odpocząć.
Mogę ci pokazać?
No już, uwaga, czekaj, tylko przełączę.
Mogę ci pokazać?
Proszę, Maciek pokazuje.
Mam filmik, zrobiłem z FNAFa. Tutaj stoisz przed biurkiem i widzisz Foxy'ego i Freddy'ego.
A, no widzisz. A, no popatrz, jaki super filmik.
Później się odwracasz i Bonnie w kanałach.
Odwracam się i ciebie widzę.
I Bonnie w kanałach.
A, tu się odwracam, no dobra.
I Bonnie w kanałach.
Bo nie w kanałach. I co tam jeszcze jest?
Później znowu się odwracasz, Chica w kanałach.
Kto?
Chica. Później zakładasz maskę Freddy'ego.
Chica, okej. Aha.
Bonnie ci przechodzi przed twarzą, ok? A i cię atakuje Foxy, no bo na niego to nie działa.
Dobra, słuchaj. Bo jedziemy zaraz. Idź tam sprzątaj i Julę wołaj, bo ona coś chciała powiedzieć ciekawego nam. Jula! To poczekamy chwilę na Julę.
Tak, jesteśmy właśnie na takim jakby parkingu, bo to jest taki pierwszy dzisiaj parking. No i właśnie sobie odpoczywamy, zjedliśmy sobie kanapki, byliśmy. No i generalnie Maciek zaczął się bawić. No i jest spoko, teraz będziemy kolejny, będziemy już nad jezioro Bodeńskie podjeżdżać.
Godzinę mamy, tak?
Tak.
No dobra, to do następnego.
A tu jest taki autobus, Robert.
O, no widzisz. Już go nie ma chyba, zobacz. Papa, papa autobus. Zobaczcie, jak pięknie czysto jest pod prysznicami. Takie kabinki, wszystko czyściutkie, ekstra sprzęcik. Miejsca na umywalki. Tak to wygląda. Tu można się ogolić. Widać, że świeżo wysprzątane. Naprawdę super.
Jesteśmy właśnie nad Jeziorem Bodeńskim i tak wygląda mniej więcej ta panorama, która jest tutaj. I już właśnie tutaj przyjechaliśmy. Tam jest nasza przyczepa, tam. Tam dokładnie. Tutaj siedzi sobie Maciek z tatą. Właściwie to idą do przyczepy. A tutaj mama z babcią. I co jeszcze? Tam jest taka wysepka, właściwie to jest chyba półwysep, ale tak mi się tylko wydaje. W każdym razie to są jakieś góry. No i ładnie, jest ładnie. No, myślę, że jest okej.
Ale jest ciepło i czekamy. Będziemy zaraz szli 10 km z tego co słyszałam.
Powiedz coś.
No, jesteśmy właśnie, to jest nasz przyczepa nasza, nie nasz. I generalnie jest fajnie. Będziemy teraz szli do tego jeziorka. Właściwie nie do jeziorka, tylko do miasteczka.
Jeziora Bodeńskiego, tak? Miasteczko się nazywa Lindau.
Tak, i będzie fajnie, myślę.
Po polsku Lipno.
Myślę, że będzie spoko, przejdziemy się, pewnie coś sobie popatrzymy, pewnie coś nagramy, jakieś ciekawe rzeczy, no i spędzimy fajnie czas.
Lipne miasteczko. A jutro z rana jedziemy, tak? Tu tylko na jedną noc się zatrzymaliśmy.
Tak.
Dlatego nie wyciągamy jakichś tam daszków, podłóg.
Tutaj babcia.
Piękna pogoda, nie? Super. Ptaki ćwierkają po prostu tak, że aż...
No. Ładnie. I fajnie, że gdzieś pojechaliśmy.
Michał jest piękny.
To była fajna niespodzianka. Jesteśmy w takim miejscu, można tutaj zmyć naczynia, albo są takie kuchenki, jak macie na przykład namiot i nie możecie po prostu, nie macie tam kuchenki. I tutaj właśnie się płaci za 12 minut 20 centów, a za jedną godzinę 5 razy 20 centów, czyli 1 euro.
Czyli można sobie ugotować, tak?
Tak. No i to jest spoko opcja, jak na przykład się ma namiot, tak?
Ładne miejsce do zmywania. Czyściutko, tu jest tak czyściutko, że naprawdę dawno nie widzieliśmy tak czystego kempingu.
Tak. Tak, naprawdę to jest bardzo ładnie. I
A tu recepcję mamy. Drzewka kwitną.
a tam dalej jest toaleta.
Tak. Uwaga, rowery. Idziemy do Lindau, taką dróżką. Ale tu też rowery łażą. Idziemy sobie wzdłuż Jeziora Bodeńskiego. O, tak to jest. Tam jest Lindau, tam idziemy. Jeśli ktoś się zastanawiał, czy w Niemczech są ogródki działkowe, no to proszę. Są jakieś tutaj działeczki. Małe. Szopki, jak w Polsce. Uwaga, przykuła nasza magnolia. Śliczna jest. A my idziemy dalej. Jesteśmy w połowie drogi. Taka ścieżka. No, może być. Są warunki nad brzegiem, ale jakoś nie potrafię ścieżki.
To jest takie. Tam w ogóle tak palmy, jakby, nie wiem, czy to są palmy, ale to wygląda jak palmy. I tam takiego posadzili, bo chcieli zrobić trochę taką...
To wiesz co, to są jakieś, ale chyba w doniczkach, wiesz, na tych słupach.
No, bo chcieli zrobić taki klimat, taki...
Śródziemnomorski.
Tak.
A już jesteśmy na tej wysepce w centrum Lindau.
Ale ładnie to wygląda.
No, pięknie tutaj takie nadbrzeże ładne, ludzie spacerują, kwiatów wszędzie pełno. Tulipany nasadzone, jakieś bratki, knajpki. Tu mamy jakieś takie dziwne drzewo, czy ono jest takie przycięte? No w każdym razie ogołocone, jeszcze nic nie wypuściło. No w każdym razie miejsce kempingu. Tak tutaj wygląda. Uwaga, pociąg.
Jesteśmy w Lindau.
Also on the right side, you will find the MATS military base.
Macieju, podoba ci się?
Tak.
Mało entuzjazmu.
A co mam? Yeah.
A tu mamy takie kamieniczki ładne. I to jest Fischergöse.
Jesteśmy na Maximilianstrasse i generalnie nam się bardzo podoba to miasteczko. Są takie bardzo fajne wieże. Byliśmy jeszcze w porcie. Maciek sobie kupił loda i tata, a ja nie mogłam, bo mnie gardło boli.
O, biedactwo moje, chodź tu, biedactwo. O, biedna córeczka, biedna.
No, ale generalnie no.
Fajnie jest?
Tak, bardzo.
No to idziemy. Zobaczcie, tutaj taki ratusz jest. Ale naprawdę ślicznie malowany, zrobiony. A my sobie idziemy Maximilianstrasse. O, tam dalej. W Szwajcarii jedziemy na razie sobie szwajcarską autostradą. Bo tak tu jest, trochę nam się rusza ten. Próbujemy przyjechać do Włoch. Włączymy jakąś muzyczkę. To jesteśmy w Szwajcarii, na parkingu Thusis. Jedziemy w stronę Włoch, w stronę Como, Rondo.
Ej, to czemu w Szwajcarii jest inna waluta niż na całym świecie? XD, w Polsce czemu?
Tak tu jest. No dobra, to teraz co ty... Ja już powiedziałem, że jesteśmy na parkingu w Szwajcarii.
No, jesteśmy właśnie na parkingu i wszyscy korzystają z toalety. Potem znowu będziemy stawać, ale był wielki korek, więc...
Nie ma to jak toaleta w przyczepie, nie?
No, ale był wielki korek, dlatego...
Nigdzie nie musisz płacić, nigdzie latać, stać w kolejce.
No. Chociaż, bo my nie mamy w ogóle franków. Babcia sobie chciała kupić kawę.
No jakieś franki mam, no ale
To znaczy babcia chciała sobie kupić kawę, ale no tata mówi, że nie ma franków.
tak na wszelki wypadek. Nie, ja się zapytałem, czy babcia ma franki. Ja nie powiedziałem, że ja nie mam franków. Zapytałem się, czy babcia ma franki.
A oszukałeś ten nie, nie, nie.
Nie. Zapytałem się, czy babcia ma franki.
No strasznie, to jest strasznie jasno. Tu jest po prostu, nie wiem, to w Polsce tylko jest taka ciemnia.
Nie, bo twoje oko się tak zaadoptowało chyba po prostu na zimę. Jak nagle lądujesz gdzieś w jakimś kraju, gdzie jest jaśniej.
Mogę powiedzieć?
Tak, to masz takie.
No.
Mogę powiedzieć?
No możesz, no co powiesz, synu mój
Czemu
Maciuś.
piękny.
Szwajcaria ma własną walutę? Jakieś głupie to, a no tak, Polska też ma.
A my też mamy własną <laughs> przecież.
No właśnie.
Babci się góry podobają, zdjęcia robi.
Dobra, Jula, pozuj do zdjęcia teraz tutaj, bo ładny widok. Jesteśmy na przełęczy San Bernardo. Zatrzymałem się, bo zjazd 8%, wiele kilometrów i boję się, że mi się hamulce przegrzeją, spalą. A my jesteśmy strasznie spóźnieni, ale muszę na taki motocykl stukać. A babcia tu z Maćkiem zapasy.
Babcia ci wszystkie zdjęcie tak.
No, jesteśmy w Ligurii, ale się władowaliśmy w taki korek i najprawdopodobniej nie dojedziemy na camping o czasie. I z tego powodu po prostu w ogóle nie jedziemy.
No, to jest straszne.
Ciężko dojechać, jak się nie jedzie, no. No to dość logiczne, nie?
Ej, fajnie motory.
Czekaj, może to nawet.
Ale humory dopisują, najwyżej znowu będziemy koczowali gdzieś. Ale za to piękne morze.
Babcia się bardzo cieszy, moja biedna.
Tak. Babcia lubi koczować.
Babcia kocha koczować, moja koczowniczka moja mała.
Babcia to stworzony nomad.
Jezus, nie patrzył co on tam robi? No przecież to wszystko było w jednym tym. Ja nie wiem, co on może szukać. W jednej szufladzie. Chyba że znalazł.